Ruszył cykl spotkań polowych Zielone Pola 2018 organizowanych przez firmę Osadkowski S.A. w różnych zakątkach Polski. Pierwsze odbyło się w Jakubowicach w województwie opolskim.
Rozpoczynamy starym zwyczajem od początku czerwca, przepraszam, cykl Zielonych Pól. Takich imprez, na których zapraszamy rzesze naszych klientów, to będzie kilka tysięcy w sumie na 14-16 spotkaniach rozsianych po całej Polsce, gdzie prezentujemy i oceniamy skuteczność naszych rozwiązań, które polecaliśmy rolnikom do ochrony poszczególnych upraw.
W trakcie spotkania rolnicy mogli zapoznać się ze sprawdzonymi, a także nowymi odmianami zbóż, rzepaku oraz kukurydzy.
Na Zielonych Polach Jakubowice 2018 nasi klienci mają okazję zobaczyć kilkanaście odmian, zarówno tych, które już funkcjonują w portfolio firmy Osadkowski, jak i zupełnych nowości, bądź nawet odmian kodowych, zarówno w uprawie zbóż, jak i rzepaku. Także nowości to jest to, co często klientów najbardziej interesuje, no i takie rzeczy mogą tutaj zobaczyć.
Zielone Pola to doskonała okazja, żeby sprawdzić efekty zastosowania różnych technologii, zarówno ochrony roślin, jak i nawożenia.
Myślę, że dla klientów, którzy czasami nie do końca wierzą w pewne działanie tych preparatów, no mogą sobie na żywym materiale tak naprawdę wyrobić ogląd, czy działa, czy nie działa, a muszę powiedzieć, że widać efekty działania, ponieważ no, zgodnie klienci przyznają, że pola w Jakubowicach wyglądają dobrze.
Dużym zainteresowaniem cieszył się także pokaz maszyn polowych. Zaprezentowano m.in. maszyny do uprawy bezorkowej, a także maszyny do nawożenia i siewu.
Wyróżniającą się maszyną był rozsiewacz firmy Kverneland, który automatycznie steruje tak jak i dawką, tak też szerokością wysiewu nawozu. Kolejnym agregatem, który był zaprezentowany, to agregat uprawowo-siewny również firmy Kverneland. Agregat bardzo wszechstronny, którym możemy siać zboże zarówno w uprawie ornej, jak i w uprawie bezorkowej.
Jan Mielczarek, rolnik z Domaniowa, co roku uczestniczy w Zielonych Polach.
Jest potrzebne takie pokazy ze względu tego, że nie wszystkie odmiany, jak to mówię, u siebie można sprawdzić na polach, nie? A tutaj można właśnie zobaczyć, jakie odmiany mają i jakie środki stosować, nie? Bo to są różne te opryski dawane, nie? W różnych terminach i tam. No tak ja myślę, że to jest... Co roku przyjeżdżam tutaj w ogóle na ten pokaz. Dobra impreza, w dobrym czasie można popatrzeć. No.
Pozostałe spotkania odbędą się m.in. w województwach wielkopolskim, zachodniopomorskim, lubuskim, warmińsko-mazurskim i lubelskim.